Dobra.
To widzowie, to jest brat Lajroxa jak coś.
Dobra. Dawaj. O, to jest garda, tak? To jest garda. Wow! Co jest? Ty nie zabij mnie! Kujde. A pokaż swój pokój.
Sorry, bosie, sorry!
Pokaż swój pokój. No, jak to nie? No chłopie, no.
Za trzy
No nie, no. <laughs> Gdzie? Trzy miliony, no chłopie.
To jak? Bo zrobiłem wszystkie zadania, to dawaj kasę teraz. Wszystkie zadania.
A pokaż swój pokój, tak z ciekawości.
Nie. Mogę ci tylko jedną rzecz pokazać.
Jaką?
Co mam na lodówce. Lodówka.
Lodówka? A co masz w środku?
Dobra.
Poka.
Pająki u niego w lodówce grałem w hokeja.
Poka. Co masz w środku?
Wszystko.
Kujde. Ja nie mam takiego czegoś.
O, nawet mikrofale.
Mikrofale ma! Ej, dobra, ty jesteś Sigmą! Sigmy mają mikrofalę.
Dobra. Czekam na przelew.
A zrób Sigmę, zrób Sigmę, zrób Sigmę, Sigma.
Zrób Sigmę. Simbę.
Czekam na przelew.
Zrób Sigmę.
Podaj numer konta bankowego, to ci kupię klucze.
Jak się robi Sigmę? Hop, kolego, przyjacielu, jak
Robię
Nie zrobi tego, tego nie zrobi.
się robi Sigmę, bo ja nie umiem.
Dobra. Pokazuję stąd.
Nie idź do mnie.
Ale ja cię nie będę bił. Ja cię nie będę bił.
Ale nie idź do mnie. Nie idź do...
Obiecuję, nie będę cię bił.
Ale nie chodzi o to, żebyś bił. Bo ja muszę tutaj wyjąć moje konto bankowe.
Dobra. Czekam na przelew dwadzieścia koła i plusa na secik i mieczyk i kilo.
Dobra. To ja ci dam tu sto koła, dobra? Dobra.
Dobra.
Dobra. Czekaj tu.
W końcu będę bogaty. W końcu.
Gdzie to? Dobra, możesz przyjść tu, jest czek. Patrz, tu na, na wprost musisz przyjść.
Gdzie jesteś?
Ja jestem już na spawnie jak coś.
Ty nie dasz, to wiesz, że to będzie kradzież.
O ja pierdzielę. Tylko ty na policję z tym nie idź. Bo ja będę miał problemy potem.
Pójdę.
No nie! No nie idź!
Sto koła miałeś mi dać.
Ej, Adonek, tepnij mnie!
<laughs> No nie idź, no!
Tepam do ciebie, albo czekaj, zaraz wbiję anarchię.
<laughs> No proszę. A kto to tam mówi u ciebie? Mogę z tą panią porozmawiać? No to robisz to? Halo?
Na chwilę mi daj.
A co ty robisz teraz?
Ja pierdzielę. Dobra, ale teraz musisz minutę robić te pompki, bo inaczej to nie będzie miał... I o, ho, ho. Ja pierdzielę, nie dobra, on jest takim koksem. <laughs> No nie, nie. On jest za dobry.
A.
Przeskocz tak. sto osiemdziesiąt.
A na telefonie się da?
No.
Ty telefon masz? Pokaż streama. Nie wierzę. Szotujcie to! Błagam was!
Na telefonie S.
Proszę was. Szotujcie to. Ja, ej, udowodnisz, że to jest telefon. Wejdź w aparat na przykład, albo nie wiem, w tapetę. Ja. Ty masz Spotify'a? Ty masz sześć lat, ty masz Spotify'a? Ty wiesz co to? Przecież to jest dla samych z...
Jakie sześć? Dziesięć.
dziesięć! Niemożliwe.
A ty wiesz, że jeszcze nie możesz YouTube'a używać? YouTube Kids, stary.
Ja. A pokaż, jakie masz gry. To jest też mega spoko, ciekawe takie, wiesz. Jak ty...
Dobra.
Poka. Ja mam na przykład Super Mario trzy D. Co nie? O, Crystal Ops masz.
Ja mam takie.
A grasz w Brawl Stars?
Kalkula...
Grasz w Brawl Stars?
Kalkulator. Fajna gra kalkulator. Ja tam obliczam zadania i się też mogę pobawić czasami.
Masz Brawl Stars czy nie?
Mam.
A ile masz pucharków? Pokaż Brawl Stars.
Ja mam tylko...
Ej, a ty masz dziewczynę?
No.
Serio? A pokaż jej zdjęcie.
A całowałeś się z nią? Całowałeś się z nią?
No.
Całowałeś się? A coś mocniejszego?
No.
<laughs>
Coś mocniejszego?
A coś tam, wiesz, takie jakieś... Czy nie?
Cim, cim?
Czy nie? Chyba nie.
Macie ekran.
Chyba nie.
Młody! Było coś więcej niż całowanie, czy nie?
Nie.
Coś tam jakieś, wiesz, takie... Nie, nie było. To słabo to.
Zobaczcie, zobaczcie na ekran.
Ile masz pucharków?
Spoko.
Tysiak.
Ale on jest taką sigmą, Boże, on umie się bić, umie robić pompki.
Łe, to chłopie, to elegancko.
Ma, ma żonę, czy tam dziewczynę.
A pokaż postacie, pokaż postacie.
No kurde.
A masz żonę? Masz żonę?
No.
Nie, żo żony nie ma. Masz żonę?
Aha. On ma, on ma żonę, no nie odpierdol się od niego, ma żonę.
Ej, a pokaż, masz zdjęcie jej, czy nie?
Mama, ale nie pokażę wam.
A było dmuchane?
No ale pokaż, no.
Było dmuchane czy nie?
No chłopie.
A co to jest?
My ci zazdrościmy.
No dmuchał, nie wiesz, co to jest dmuchanie?
My ci zazdrościmy, chłopie, pokaż, bo my ci zazdrościmy. Pokaż.
Wam pokażę to.
A, a to jest, a to jest twoja B M K, znaczy co, co to jest za to? To jest twoja B M K na tym?
Czekaj, niech pokaże te...
Na, tapet, na tapecie?
No.
Boże, co on, co on...
To jest twoja? Ty taką się wozisz? Ja P D.
<laughs> Chłop numer pokazał. Prawie.
Nie, co ty robisz? Debil. Nie.
Pokaż zdjęcie swojej żony.
Po co ty robisz?
Widzieliście kiedyś y, Fortnite'a na telefon?
Nie. Ej, tu on jest jakimś hakerem, informatykiem.
Dobra, koniec, koniec.
Koniec.
Co jest?
Co ty od...
Na telefon.
Ziomek, zlikowałeś sobie numer.
Co robi? Co robi?
Debilu.
Chłopie, jesteś niemożliwy. Ale ty jesteś kozakiem. Czemu ja też chcę takim jak ty być?
Chodzę, chodzę w Fortnite'a na telefon.
Ej, nie, dobra.
Nie, widzowie, nie dzwońcie tam, dzwońcie.
Nie dzwońcie! E! Nie dzwońcie tam!
Ale co mi się tu wyświetla? Nic.
Mateusz i Kuba z klasy będą dzwonić chyba do ciebie, ale to ja im napiszę, bo to są kozaki, oni nie będą dzwonić.
Ja pier...
Oni są tacy jak ty. Oni nie będą dzwonić, bo jak ja im...
Widzicie? Co to jest za numer?
Kurde. Jaki?
Co to jest?
Dobra, co ten... Co ty od... Ty debilu. Co ty od...
Co to jest?
Ty debilu. Co ty od... Ja pier...
Nie, spamy do...
Ja pier...
Co to są za numery? No.
No dobra. A pokażesz bicepsa?
No.
Dawaj. Tylko nie... O kurde, ile ty masz tam? trzydzieści, czterdzieści centymetrów na pewno.
No, prawie trzydzieści sześć.
<laughs> Ja P D. No to...
Ty to jednak siłacz jesteś, stary.
A ile wyciskasz na klatę? Ze sto?
Mniej.
To osiemdziesiąt?
No.
O kurna, to... Ładnie, ładnie.
Dobre wyniki, dobre wyniki.
A pompki umiesz robić, czy tak średnio?
Lepszy od ciebie, Olgierd, śmieciu.
No tak, no mówię, silny jest.
Nie.
Alanek, pompki umiesz?
Mam pewnie... Mogę udostępnić ekran, ale widzowie muszą widzieć ten ekran.
Nie, nie, pompki porył, dawaj pompki, umiesz pompki czy nie?
Mm.
Albo takiego trika, fikołka, dawaj, fikołka.
No nie.
Nie masz psychy, fikołka, nie masz psychy.
No nie mam.
Kurde, no dawaj! I temy dostaniesz. Już ci da, ja ci pokazałem, że jestem oszustem, ja ci daję.
Coś innego. Coś innego.
To... U- umiesz robić sowę?
A co to jest?
No takie, patrz.
Fla Fluffy hair ma.
Mo- Zademonstruj ksy.
Fluffy hair.
Ksy, odpal kamerkę i pokaż, jak się robi sowę.
Nie umiesz robić? A mrówko jada, mrówko jada. Zwijasz się w pościel i tak kopie napierda- napierdzielasz. Lewo i prawo, w górę i w dół.
Dobra.
Umiesz?
Dobra. No.
To dawaj. Co ty robisz? Nie! Uspokój się. Nie tak. Patrz, oddal kamerkę, postaw sobie jakąś ścianę. <laughs> Oddal kamerkę, postaw jakąś ścianę. Dawaj.
Mm, dobra.
Oddal kamerkę. Ale tak dalej jeszcze musisz. I tak jakby zwiń się w kołdrę, tak jakbyś się op opatrzył cały, jak mrówkojad. A kurde, dobra, ty tego nie rozumiesz. No musisz napierdzielać, chłopie, skakać pod pościelą, chłopie, w górę, w dół. Szybko.
Możesz mu pokazać, jak David robił.
O.
Dawaj młody, dawaj. Wiesz jak David robił czy nie?
Co on robi?
Ej, co jest? Wyłączył kamerkę.
Już. No.
Da, dawaj jakiś ten, dawaj jakiś content w stylu. Dasz streama i nie wiem, pokażesz mi jakieś pucharki Brawl Stars. Tylko nie wchodź, pamiętaj, w numery, nie wchodź w Messengera, nie wchodź w Facebooka i nie wchodź w Whatsappa, żeby nie zlikować numeru.
Dobra. Dobra.
Jak sobie weź taki.
Dobra?
To już wam pokazuję.
A czekajcie.
Ale widzą widzowie teraz.
Czekaj, ale będą widzieli. Czy chwyt...
Widzą?
Tak, tak.
Widzą, piszą, piszą.
No, piszą, piszą. Teraz nic nie piszą, na razie, ale...
Dobra, to proszę bardzo.
Dobra, no pokaż im. O, Supercell? No git, git.
Napisz im, czy znają tą grę.
Znacie tą grę, widzowie? Znacie tą grę? Brawl Stars znacie?
<laughs>
<laughs>
Chyba nie.
Piszą?
No, piszą, piszą, że nie znają. I teraz pisze dużo osób, że zna. Pierwsze słyszy, gościu napisał, pierwsze słyszę.
Ja tutaj mam srebrcze.
Oni nie wiedzą, co to jest za gra.
To mogę zagrać jedną grę, jak chcecie.
Nie, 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 je, walić te gierki. A ty...
Co mam pokazać?
Ja już znam te wasze gierki.
A pokaż to... <laughs>
<laughs>
Pokaż tapetę, pokaż tapetę.
Dobra.
I co to jest za
Ej,
Nie, bo zlikujesz czy
auto?
młody, co sądzisz o Mamonie?
coś.
B M A?
B M W.
Młody, co sądzisz o Mamonie?
Zlikował auto.
To jest B M A.
To jest twoja B M A?
No.
A włącz Spotify'a.
Dobra.
Spotify.
Poka playlistę.
No właśnie, co słuchasz? Po, co się słucha, co się słucha wykonawcy i tytuł?
Dobra.
Powitaj.
O, Skolim.
Czekaj, bo YouTube.
Jakieś Skolima. Twoja ulubiona piosenka Skolima i śpiewasz, dawaj.
Nie. Nic nie śpiewam, poka- pokażę wam fajnego youtubera, którego lubię oglądać.
No czemu?
Proszę zobaczyć. Proszę zobaczcie, to jest youtuber.
<laughs> Nie, dobra. Wyłącz tego youtubera. Włączaj Skolima.
Subskrybujcie go. Teraz macie do wyższego.
Skolim?
Proszę zobaczyć. Proszę bardzo. Proszę zobaczcie.
<laughs> Nie włączaj live'a!
To jest youtuber.
Nie, dobra. Wy...
Słucham.
Co on robi?
Dawajcie pytania.
Uspokój się. No kolego!
Pytania.
Dzięki za suba.
Dawajcie pytania.
Nie pytania. Wpi... Włącz Skolima jakiegoś, bo inaczej chłopie koniec. Koniec kontentu, wszyscy wychodzą.
Jak jest, jak jest trzysta osób?
No mało jest osób, to chłopie mogło być więcej jeszcze. Patrz, wszyscy wychodzą, już zostało tylko dwieście pięćdziesiąt, było trzysta.
Dobra, to już.
Musisz zapodać jakiegoś Skolima, czy coś. Inaczej to wszyscy wyjdą.
Dobra, zapodaję. Proszę bardzo.
<laughs> A ja masz jajka, czy nie masz jajek? Takie pytania z ciekawości.
Mam. Mam.
A no i git.
Chcecie fajne? Fajną piosenkę?
Dawaj, no zapodaj nam jakoś, bo my, my byśmy chcieli sobie posłuchać, nie?
Dobra.
Wywalał ci film za prawa autorskie.
Chcę wam zaśpiewać.
Uuu, wyłączaj to, bo mi będą prawa autorskie, wyłączaj to!
Dobra, wyłączę.
Dobra, dawaj dymy. Poka pokaż coś na tym. Pokaż coś. Pokaż TikToka, czy to, co tam słuchasz. Nie, pokaż jakie rzeczy, co robisz w takim młodym wieku. Dobra, dawaj.
Dobra, wyłączam. W takim młodym wieku oglądam X, y, X, y, subskrybuję go z dzwonkiem, oglądam jego filmy, lajkuję go.
Pokaż TikToka. <laughs> Dobra, wystarczy. A w...
Zróbcie to, ja to kocham. Wy też to pokochacie.
Dobra, a dawaj jakąś kamerkę czy coś, bo chłopie, ludzi, ludziom się to podobało, jak, jak kamerkę. Kamerka to jest chłopie najbardziej dla ludzi podobana. W sensie każdy to lubi, każdy lajkuje wtedy, każdy wchodzi.
O.
Dobra. I weź tu wpisz <laughs> X X X.
Ja pierdolę.
Nie, nie wpisuj, nie wpisuj, nie wpisuj. Nie wpisuj, nie, nie wpisuj.
Nie, wpisz y, ten.
Ja pierdolę.
Y...
Nie wpisuj.
Jesteś taki debilem.
Co ty robisz?
Ej, wpisz Portugalia. Portugalia. Portugalia wpisz. Wpisz Portugalia.
No, Portugalia fajny kraj.
Dobra, zweryfikowany.
<laughs>
Zweryfikowany.
Szoty widzę, szoty. Dobra, czekaj, co tam masz jeszcze wpisać? Eee... No nie wiem, co masz wpisać jeszcze. A co ty, próbujesz G T A pobrać za darmo?
Mm.
No ładnie. Ma, młody pirat, młody pirat. Już G T A za darmo próbuję pobrać.
Wpisz, wpisz darm, darmowe pieniądze. Darmowe pieniądze. Darmowe pieniądze.
A ja... Dobra, no, wpisz darmowe pieniądze. Jak coś, to topka się kończy za cztery minutki, więc polecam sobie przebić, bo za darmo idzie dalej.
Mm.
Dobra, i dawaj, weź sobie włącz ten. Weź sobie...
I klikaj we wszystkie linki możliwe. Nie no, żartuję, żartuję.
Nie, nie klikaj, nie klikaj. Włącz, włącz aparat na chwilę, włącz aparat, bo chcę sprawdzić, jaki masz aparat.
Żartuję.
Włącz aparat, bo mnie ciekawi, jaki masz aparat.
Że zaraz znowu zlikuję.
Aparat! Nie wchodź żadnego WhatsAppa, żadny WhatsApp, tylko aparat. Nie masz aparatu?
No nie wiem. No nie.
Jak nie masz aparatu? Wpisz, wyszukaj aplikację aparat.
Ale ten telefon gorący musi być. Ty tam gadasz na Discordzie, grasz w Minecrafta, wszystko.
Tylko nie WhatsApp!
Nie!
Ja pierdolę WhatsApp. Tylko aparat. O, już mi serce bije.
Teraz aparat.
O, no. Tutaj będziesz wyświetlany ta... Kliknij, rozumiem.
Zasłonił. A pokaż zdjęcia.
Nie zasłaniaj! Bo chcę przetestować, jaki masz aparat, czy masz dobrą jakość. I weź odwróć kamerkę. Bo chyba masz słabą jakość kamerki.
Ej, tam, tamte, tamte zdjęcie w prawym dolnym rogu to jest fałszywe.
O, dobra, dobra jakość, dobra, ja, dobra jakość jest.
A pokaż tamte zdjęcie w prawym dolnym rogu, kliknij w te zdjęcie.
Nie, nie.
A ty masz w końcu tę dziewczynę, czy nie? O, Robloxa masz, weź Robloxa, dawaj, nie masz psychy Robloxa.
A, obiec, obiecy... Nie, on obiecał, że zdjęcie dziewczyny pokaże. Pokaż.
Jakie? To jest iPhone czterdzieści? Dawajcie widzowie, dodajemy go, dodajemy go na tym, na Robloxie.
A za dziesięć minut.
Wszyscy dodajemy go na Robloxie.
Dobra, to ja kończę.
Nie!
Ja kończę.
Nie, Alana, itemy anarchiczne.
Daj mamę tutaj, pogadaj z mamą.
No nie, ja kończę, dodawajcie pozdrowienia.
Kłótnia z mamą, dawaj, kłótnia z mamą, kłóć się z nią, nie pozwalaj, nie dawaj się tak traktować.
Daj, daj mamę tutaj, ja jej powiem, żebyś mógł grać więcej.
No za dziewięć minut! No please, do dwudziestej pierwszej. No please.
Powiedz, że gadasz z youtuberami, powiedz, że gadasz z youtuberami.
Do... No please. No do dwudziestej pierwszej.
Powiedz, że gadasz z youtuberami. Daj mi ją tu na chwilę, daj mi ją do kam- daj mi ją tu pogadać, daj.
Do dwudziestej pierwszej. Dwudziesta pięćdziesiąt jeden.
Pani mamo, syn z naprawdę dobrymi ludźmi się tutaj towarzyszuje.
Dobra.
Ej, widzowie, topka, topka, topka schodzi za darmo.
Proszę mu dać grać do, do nocy.
Dawaj, jakieś dymy. Ostatnie dymy dla widzów i, i koniec.
Pokaż zdjęcie dziewczyny swojej, bo mówisz, że pokażesz, a ja nie wierzę, że masz.
Mm.
Ja nie wierzę. Musisz mi udowodnić.
Mogę wam coś włączyć.
Ale dawaj dymy.
Pokaż zdjęcie dziewczyny.
Jaki?
No kamerkę włącz, jakieś pajacyki, coś, proszę, bo widzowie to chłopie kochają.
Nie, jutro.
No czemu?
A pokaż galerię. Pokaż, jakie masz zdjęcia. Bo ja nie wierzę, że ty masz zdjęcie.
Bo za późno zrobiliście tego live'a.
No jak za późno, jest dwudziesta pierwsza, dawaj szybko, zdążysz.
Co?
No zdążysz, jakieś dymy, chłopie, podskocz na kamerce. Krzyknij box stop.
Nie. Mogę wam coś pokazać.
Co?
Tylko nie pokazuj siusiaka.
<laughs>
Eee, ty się tu nie śmiej. Skurczybyku.
Patrzcie, włączę wam gierkę.
Wejdź w gogle, wejdź w gogle.
Nie. Nie.
Wiem! Boże, wiem! A nie, dobra, jednak.
Wejdź w gogle, mam pomysł. Wejdź w gogle.
Kekma. Kekma. Kekma.
A Jerkmate to jest rzeczywiście gra, wiecie o tym?
Niech, niech widzowie ocenią moje skille.
Jest taka gierka jak Jerkmate.
Dobra, młody, wejdź w gogle. Wejdź w gogle, mam pomysł.
Tam mamy taka fajna gierka jest. Jerkmate'a odpal.
Dobra, no, wejdź w go, tylko gogle.
Ja mam Grandmaster, Be Grandmaster Baitera bitego.
I te, weź tu, nie, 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 ja ci powiem, cicho. No, kli- wpisz przeglądarkę.
Ej, Real Betis wygrał z Realem, co jest?
Wpisz ptoszek, pyty, oszy, eky, kropka, pyly.
Debilu! Debilu! Nie, nie rób tego! To jest wirus!
<laughs> Nie jest wirus.
Nie rób tego!
Nie, nie ptos, tylko ptoszek, to jest taka gra. Ptoszek, nie ptos. To jest taka gra, gdzie... <laughs> To jest taka gra, gdzie ptaszek se kurwa lata, chłopie. I ucieka, musi go złapać.
I możesz hajs zarabiać, klikasz na ptaszka i ci kasa na narty wpływa normalnie. Sto, jedno kliknięcie, tysiąc dolarków, tylko że to trzeba być takim kozakiem. A my nie jesteśmy kozakami, a ty jesteś kozakiem.
Dawaj, klikaj.
<laughs>
Siema kolego.
Kliknij w ptoszka.
Pewno walnij w spację.
Kliknij w ptoszka.
Albo... Czemu?
Kliknij w... No bo tam kasę dostaniesz wtedy na anarchii. Wtedy normalnie tak, tysiąc dolarków ci wpływa na konto.
O kurwa, jak on to kliknie, to będzie przejebane.
Ale nic mi to nie zrobi, obiecujecie.
Pewnie mu wyskoczy papież trzydzieści tysięcy razy. <laughs> O kurwa.
Co to jest?
Łap, łap ptaszka, łap ptaszka, łap ptaszka. Kurwa, weź go, uciekł ci.
Nie.
No i chuj bombki strzelił.
Ja nie chcę to. Dobra, ja kończę. Po, powiedz widzom, że ja kończę do jutra.
No nie, no jeszcze pięć minut miało być. Oszuście.
Dobra, pięć minut.
Nie mów na niego oszust. Kliknij ptoszka szybko.
Nie. To jest wirus.
Ale ty nie kliknąłeś w tego pt- No jak wirus? Na Google nie ma wirusów. To byś musiał pobrać to.
O.
A tam kliknąć wystarczy.
Nie.
Kurwa.
Ale tam nic ci się nie stanie.
Nie. Mogę wam pokazać Fortnite'a na telefon.
A
Mogę wam pokazać pliki.
Młody, młody. Młody. Kurwa, żadnej pliki nie pokażę, zaraz zlikujesz sobie chłopie rodzinę.
wejdź na kekma kropka net, to jest taka dowolna gra, chłopie.
Wpisz, wpisz przeglądarkę Ome T V.
Macie Lamborghini.
Masz takie?
No?
Ja. Zazdroszczę ci szczerze. To jest chłopie taka strona, gdzie możesz z kimś gadać i poddymy porobić, bo widzę, to lubią oglądać.
Albo Kekma. Kekma też jest le lepsza.
Nie, ome kropka T V. ome kropka T V. No i włącz to. To pierwsze.
Nie.
No przysięgam ci, że to nic nie jest złego. Przysięgam ci na moją...
Nie.
No proszę, zobacz tylko, nie, kur... Chłopie, no proszę.
Nie, ja nie. Zobaczę, tylko zobaczę.
No dobra, zobacz, ale to tam będzie po prostu twoja kamerka i, i kogoś innego i będziesz mógł gadać z kimś.
No.
Co to jest?
No zaakceptuj, bo to jest jakiś regulamin Google'a.
No ale ja nie chcę swojej, swojej lokalizacji podawać.
No nie, to odrzuć wszystko. I Ome T V, to pierwsze, no. No i tu możesz gadać normalnie z kimś, z jakimiś ludźmi. A nie, bo to trzeba mieć aplikację, to musiałbyś to pobrać.
No to wywalone.
Zainstalować to.
Nie pobieraj, nie pobieraj.
Wejdź na kekma kropka net, to jest lepsze, tam już masz pobrane wszystko.
Wolone w to tam.
Kekma, Kekma, ksy za, za ten, zasłoń. Kekma, k, e, k, nie, nie, nie ty, k, k, e, k, my, a, kropka, kropka, net.
No.
Enter. Kurde. Nie.
No bo Kekma nie działa. Jest chyba tego, odpowiednik był tego.
Że nowa domena jest Kekmy.
Dobra, to trzy minuty zostały.
Kekma kropka ga, kekma kropka ga, kekma kropka ga.
Trzy minuty zostały.
O Boże, tam, tam jest pies, rozpie, rozpieprzony pies
To dawaj.
Dwie minuty zostały.
na ulicy.
Dawaj szybko, kekma kropka ga.
Kropka. No i tam masz już.
Co to jest?
Co to jest? A czemu mu się to w ogóle wyświetliło? To ja nawet nie wiem. Jak to jest możliwe w ogóle? <laughs> Pa jak ogląda! Jak ogląda!
Co to jest?
Jak ogląda!
Nie pokazuj, nie pokazuj, bo...
Dobra, ja kończę.
No fajne to jest, wiesz?
No nie!
Trzymajcie się do jutra.
To jest takie old school.
A wpisz, a dobra, wpisz, wpisz przeglądarkę, ostatnia rzecz,
Trzymaj się, Sigmo.
Jutro o dwunastej możemy zrobić.
ostatnia rzecz na dzisiaj. Ostatnia rzecz na dzisiaj!
Jutro...
Ostatnia rzecz, dawaj!
No, no.
Wpisz w Google tanie eskortki Polska.
Co?
Tanie eskortki Polska. E, S, K, O, R, T, K, I Polska. Nie, nie eskortki. E, S, K, O, R, T, K, I.
Nie, podaj mi to powoli.
Ja pierdolę. Czekaj chwilę.
Powoli mu musisz. E. S. K. Dobrze mówię? Ksy, bo ja nie wiem, co to jest.
Nie, nie, nie wiem jak to dokładnie się to mówi i pisze, kurwa. No pisz. E, S, K, O, R, T, K, I. Polska. No i <laughs> to, to pierwsze, to, to jest najlepsze. <laughs>
Ej, dwudziesta pierwsza, trzymajcie się do jutra do, do dwunastej.
Siema, Sigmo. Siema, Sigmo.
Czołem, czołem.
Tak.
Pożegnaj się z widzami. No i chuj, nie pożegnam się z wami.
Ja pierdzie, szkoda, że ta kekła nie działała. Ja.
O, dobra. Mocno czekajcie, ja tu muszę top nighta.
Przecież z tą keką to to byłby koniec.
<laughs>
No, no, ale w sumie lepiej, że nie było, tak
O.
Jest Skibidi?
szczerze, dla niego.
Nie, kto to, kto to wygrał?
Sam. Widać mnie?
Widać.
Tylko właśnie nie połam, bo to trzeba do szpitala gdzieś dzwonić.
Słyszę was.
Ale skiety.
Walna topka.
Eee, co on robi? Sorry YouTube! To nie jest salto! Co on robi? Sorry YouTube! Sorry YouTube Administration! This very idiot! Co on robi?
Co jest? Pokaż pokój.
Nie.
Czemu nie?